Witam Was serdecznie. Wtorek z polskim boksem. Niecodzienne wydarzenie, jeśli chodzi o mnie. Natomiast dzisiaj odbyła się, właśnie się skończyła, także mogę spokojnie powiedzieć, że to jest na żywca, na gorąco. Znaczy na żywca, no bo 5 minut temu się skończyła konferencja prasowa w Koszalinie gali Adam Kownacki, Kacper Meyna albo Adam Trampolina Kownacki, no bo Kacper Meyna stwierdził, że Adam Kownacki będzie dla niego trampoliną. Otrzymał spojrzonko od Adama Kownackiego, który podejrzewam, że specjalnie się zapowiedziami swoich rywali nie przyjmuje, bo pamiętam taką zapowiedź Artura, kiedy stali twarzą w twarz ze sobą. Chyba każdy z Was pamięta, natomiast rzeczywistość okazała się brutalna, natomiast panowie sobie wszystko wytłumaczą tak jak trzeba, jeśli chodzi o boks. To będzie 2 marca w Koszalinie KPO Boxing. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Parę zdań na temat tego, co widziałem dzisiaj. Tego, co dzisiaj widziałem, bo oczywiście to nie jest tylko Adam Kownacki kontra Kacper Meyna, tam również Mateusz Polski, Nikodem Jeżewski, Łukasz Stanioch, czyli ci zawodnicy, którzy coś w Polsce znaczą. Jak zwykle podobała mi się przy okazji wypowiedź Nikodema Jeżewskiego, który na pytanie prowadzącego, jak wygląda jego dzień, to powiedział, że bardzo nudny. No bo tak wygląda dzień pięściarza. To jest fajne przez 5 minut, żeby to pooglądać, natomiast być przez cały dzień, proszę mi wierzyć, robiłem to wielokrotnie, można umrzeć z nudów. Natomiast no, bez pracy nie ma zwycięstw, ale zatrzymam się, bo panowie dosyć niecodziennie zaczęli, ale to w sumie mi się takie pomysły podobają. Zaczęli nie przedstawianie tego, kto wystąpi na gali w Koszalinie od tej najmniej ważnej walki wieczoru. Nie to, że wiadomo, że dla tych, którzy są na samym początku, to może być najważniejsza walka w życiu, ale wiecie, o co mi chodzi. Zaczęli od main eventu, czyli od walki Meyna kontra Adaś Kownacki. Kacper powiedział, jak to się wszystko zaczęło. Zaczęło się od tego, że postanowił zaczepić Adama na Instagramie. Adam odpowiedział od razu, że bardzo chętnie bierzemy to i tak to się zaczęło. Natomiast jedno z pytań, które padło w trakcie, to właśnie od prowadzącego, bo tam chyba pytań dziennikarzy się nie doczekałem. Pewnie będą teraz po konferencji. Normalna sprawa było, czy panowie pójdą przed walką jeszcze na jakąś wspólną kolację, czy raczej zrobią to po. Tutaj nie wiem, czy to taka trochę wydumana kontrowersja, no bo Kacper powiedział, że może chciał pójść z Adamem, no ale Adam go tam zmroził, mówiąc, zapraszając go do walki na Xboxie, w której znokautował go w trzeciej rundzie, stwierdzając, że nie ma co tego nagrywać, tej gierki komputerowej, którą mieli, bo tak samo będzie na ringu. Natomiast taka uwaga do Kacpra Meyna, jak to rzeczywiście go zmroziło, to To nie jest... <laughs> Ja bym tego publicznie nie mówił. O, tak bym to powiedział, bo jak to, co ktoś mówi półtora miesiąca przed walką i to w takim kontekście zupełnie, no bo Adam z tych agresywnych przed walką nigdy nie jest, ciebie zmraża, że się tak pseudo obrażasz i pierwsze co robisz, to podajesz to na konferencji prasowej, to takie trochę jest okej, no to tej presji będzie zdecydowanie więcej, jak trzeba będzie wyjść na ring. To tak zupełnie uwaga na marginesie. Oczywiście wiadomo było, że to było powiedziane po to, żeby jakąś tam kontrowersję wywołać przed tym pojedynkiem. Na koniec poproszę Was, właściwie teraz Was poproszę, żebyście wpisali pod spodem, czy jesteście zainteresowani tą walką, ale tak z jakimiś dwoma zdaniami komentarza. To znaczy, czy jesteście zainteresowani, co się stanie, jeśli tak, to dlaczego, albo jeśli nie, to również dlaczego. No Adam Kownacki, tak jak mówiłem, no nie jest człowiekiem, który rzuca jakimiś zapowiedziami o rzeźniach, które zamierza zrobić, bo tego nigdy, nigdy nie robił. Natomiast co ma powiedzieć Adam Kownacki? Dlaczego biorę tą walkę? Bo Kacper Meyna jest niezłym sprawdzianem dla mnie, żeby zobaczyć, w którym miejscu jestem. Przyjechał, mówił to zresztą u mnie we vlogu Adam już na początku stycznia, czyli dwa miesiące zamiast Miami, Sopot, Gdańsk, piękne, piękne miasta, może niekoniecznie w styczniu i w lutym, no to raczej Miami ma lepsze warunki do odpoczynku, natomiast Adam Kownacki nie pojechał tam. Podobnie zresztą jak podchodzi do tego Kacper Meyna, żeby odpoczywać, tylko tu się wychodzi się na ring po to, żeby walczyć. Natomiast nie ma żadnych prediction, nie ma żadnych przewidywań, jak to się wszystko ma skończyć, no, z wyjątkiem tego stwierdzenia, o którym mówiłem na początku, Kacpra Meyny, który oczywiście mówi o pełnym szacunku dla Adama Kownackiego, natomiast jednocześnie dwa zdania później albo dwa zdania wcześniej mówi, że Adam Kownacki jest dla mnie trampoliną, to albo jedno, albo drugie. Jednego i drugiego powiedzieć nie można. Nie można powiedzieć, że masz do kogoś szacunek, a jednocześnie na konferencji prasowej powiedzieć, że jest dla ciebie trampoliną. No nie. Po prostu krótka piłka nie. Natomiast panowie, młody, uśmiechnięty Kacper Meyna, pełen wiary w to, że wygra i bardzo dobrze. I tak się powinno wychodzić na ring. Adam chyba specjalnie nikogo o niczym zapewniać nie musi. Sprawdziłem, jak to wygląda, jeśli chodzi o Koszalin. Może wpadnę, bo ciekawe byłoby zobaczyć Adama Kownackiego w Polsce. Sala widowiskowo-sportowa na około 3000 osób, z tego co mi koledzy powiedzieli z tamtych rejonów, że na boks to około 3000 osób.
Promotor Każyszka powiedział, że prawie czy tam ponad 60% biletów już zostało sprzedanych. Mam nadzieję, że zostało sprzedanych, no bo patrząc na całą kartę walk wymieniłem, to warto na pewno tą galę zobaczyć, jak nie na żywo. Chociaż jak masz taką szansę zobaczyć w Koszalinie walkę Kownackiego, Meyny, Polskiego, Nikodema i reszty tej ekipy, która tam będzie walczyła, no to trzeba taką pojedynek zobaczyć. Jak nie, to walka będzie transmitowana za pośrednictwem Polsatu, który tą transmisję dzisiejszej konferencji prasowej również pokazywał na żywo, co jest rzeczywiście dobrze. Wrócę jeszcze do Kacpra Meyny, że to jest walka dla mnie przede wszystkim dlatego ważna, że otwiera mi drogę na całą Europę i cały świat. No, na pewno będzie razy 100, jeśli chodzi o oddźwięk tej walki, jeśli chodzi o Kacpra Meynę, niż cokolwiek do tej pory robił. No co jest oczywiste, no bo ma powiedzmy takiego rywala razy 100, jak miał do tej pory. Także to jest całkowicie zrozumiałe i fajnie, że panowie zdają sobie z tego sprawę. Nikodem Jeżewski, bo o nim też chciałem dwa zdania powiedzieć, będzie w tej walce, będzie podczas tej gali występował w wadze Bridger, podobno doskonale się w niej czuje. Patrząc na to, co się dzieje w wadze Bridger, to ja bym stawiał na to w 100%, jeśli chodzi o Nikodema Jeżewskiego. Natomiast stwierdził również, że takie rozmowy z Krystianem Karzyszką były, że jeśli byłaby taka opcja, to ewentualnie może zawalczyć w wadze ciężkiej, no bo Adam do Bridger nie zejdzie. Raczej wątpię. Chociaż patrząc na jego zdjęcia ostatnio, to może by spróbował, natomiast po co? Żartuję w tym momencie. Może by stoczył walkę z jednym z nich, natomiast najważniejsze dla niego jest na razie spróbowanie się w wadze Bridger. Ja bym tam wszedł w to Bridger, bo co prawda pewnie czekać będzie trzeba długo na walkę, co widzimy po przykładzie Łukasza Różańskiego, natomiast kto wie. Ale to są wszystko takie dyskusje na dzisiaj, bo to wszystko trzeba zobaczyć, jak to będzie wyglądało w wykonaniu Nikodema. On sam mówi, że czuje się super i to fajnie. Co ja tutaj sobie jeszcze zapisałem sobie walkę o Łukasza Staniocha. Zobaczymy, jak też to będzie wyglądało. Jeden z tych pięściarzy, który zaczął od wysoko podniesionej poprzeczki, natomiast ta poprzeczka była ostatnio obniżana. Kolejna szansa pokazać się dla niego z lepszej strony niż w ostatnich pojedynkach. O, tak chciałem to dokładnie ująć. Ogólnie bardzo fajna, jeśli chodzi o polskie warunki, Warunki gala, którą robi walka dla mnie, może dla was nie, jeśli na przykład jesteście z Koszalina albo jesteście fanami polskiego boksu i dla was wcale na tej gali 2 marca KPO wcale nie jest najważniejsza walka Adama Kownackiego, no to i Kacpra Meyny, no to wpisywać na dole. Ja tą walkę zobaczę ze względu na Adama Kownackiego i Kacpra Meynę. Zobaczymy, biorąc pod uwagę, że te nastroje są takie z jednej strony wesołe, a z drugiej strony widać, że bojowe, szczególnie jeśli chodzi o samego Kacpra, to ten ostatni tydzień przed walką może być ciekawy. Muszę sprawdzić z kolegami, bo takie pytania mam również po ostatniej rozmowie z Adamem Kownackim, czy walka będzie pokazywana w Stanach Zjednoczonych. Podejrzewam, że jakiś tam, znaczy nie jakiś tam, tylko miałoby to absolutnie sens, żeby tą walkę w USA pokazać. Natomiast to zupełnie nie moja działka. Ja mogę opisać, czy walka będzie, czy nie. Natomiast to nie jest coś, czym ja się zajmuję, a mianowicie załatwianiem walk, które są pokazywane w Stanach Zjednoczonych, które odbywają się w Polsce. Natomiast kibice, jestem przekonany o tym, że kibice w Stanach Zjednoczonych, a ich ma Adam Kownacki bardzo wielu, ten pojedynek by zobaczyli. Natomiast mamy jeszcze czas, bo przypomnę jeszcze raz tą datę. Do 2 marca to jeszcze jest bardzo daleko, a poza tym wszyscy z Was, którzy znają moje vlogi i wiedzą, jakie ja mam podejście do zapowiedzi rzeczy, które dzieją się, mają się dziać w boksie. Półtora miesiąca w boksie to jest jak rok w każdej innej dyscyplinie. Odpukać, żeby się nic nie zdarzyło i wszyscy się zobaczymy w Koszalinie. Pozdrawiam serdecznie, trzymaneczko, to tyle na gorąco z konferencji prasowej gali, w której głównej walką wieczoru będzie pojedynek o tytuł Mistrza Polski Meyna kontra Kownacki. Trzymaneczko, na razie.